Ozdoba piętnastej aukcji premium rubel srebrem z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego. No, długo zastanawiałem się, którą pozycję wybrać na okładkę naszego katalogu. Finalnie jednak postawiliśmy na rubla srebrem, uznając, że pozycja stricte obiegowa jednak no, gdzieś w tej hierarchii jest troszeczkę wyżej, chociaż nie wykluczam, że parka piąte Kościuszkowski sprzeda się jeszcze drożej, jeszcze wyżej niż ten rubel. Ciężko mi ocenić. Proszę Państwa, ruble srebrem, jak dobrze wiemy, to pozycje bardzo rzadkie. W zasadzie najniższym progiem wejścia będzie rocznik pięćdziesiąty ósmy, czterdziesty siódmy, gdzie i tak musimy się liczyć z wydatkiem rzędu około trzydziestu tysięcy złotych za egzemplarze w stanie czwartym. Ruble srebrem możemy podzielić na ruble zielone i pomarańczowe, bo jasnoorzechowe. Te zielone są znacznie rzadsze, albo jasnoorzechowe, sześćdziesiąty czwarty, sześćdziesiąty szósty, pięćdziesiąty ósmy, w zasadzie te trzy roczniki najczęściej się pojawiają, no i czasem czterdziesty siódmy zielony. Pozostałe roczniki to w większości roczniki zielone, one są znacznie, znacznie rzadsze. I tu, proszę Państwa, badając rzadkość tego konkretnego rocznika, dotarłem do trzech notowań, z czego dwa to był ten sam egzemplarz. Ten sam egzemplarz, także ten, który Państwo widzicie, to trzeci znany egzemplarz, jaki będzie oferowany na aukcjach w Polsce. Ale co ciekawe, analizując podpisy, zauważyłem, że te dwa, które były dotychczas notowane, to były egzemplarze z podpisami Tymowski i Englert. Tu, proszę Państwa, mamy podpis Tymowski i Wenzl. Także rubla srebrem z tego rocznika, z taką kombinacją podpisów dotychczas na aukcjach nie było. Owszem, ktoś powie, że no już przy rublach srebrem te podpisy to są trzeciorzędne, aczkolwiek jeżeli spojrzycie Państwo na metodologię ustalania odmian we wszystkich banknotach na całym świecie, to właśnie podpisy czy dyrektora banku, czy kasjera, w zależności od kraju, to, to jest właśnie główny wyznacznik odmiany i to jest bardzo praktykowane. No, talary księstwa zbieramy chętnie na podpisy, więc przy rublach ma to takie same znaczenie. Owszem, pozycje niezwykle rzadkie, ale nie, nie powinno to, to nas ograniczać. Ale co ciekawe, zacząłem analizować też, zerknąłem sobie do kolekcji Lucow i teraz pozwolę sobie na chwileczkę banknot zabrać. Stwierdziłem, że zobaczę, co tam było w kolekcji Luców, albo to, co tam jest jeszcze w kolekcji Luców. No i proszę Państwa, pięćdziesiąty czwarty rocznik i tutaj możemy zobaczyć, że są <clears throat> tylko i wyłącznie dwa egzemplarze i też oba z podpisem Englert, a my mamy przecież podpis Wenzel. Także już zdałem sobie sprawę, z jak rzadkim typem, odmianą, wariantem banknotu mamy do czynienia. Ale co ciekawe, proszę Państwa, zacząłem analizować te dwa egzemplarze, jakie dotychczas były oferowane na aukcjach i ku mojemu zdziwieniu to właśnie te dwa egzemplarze, które Państwo tutaj widzicie z kolekcji Lutzow, już zostały sprzedane. Trochę mnie to zdziwiło, bo przecież kolekcja Lutzow jest cały czas jeszcze sprzedawana, więc zdziwiłem się, że pan Janusz zdecydował się na sprzedaż i to w tej pierwszej, można powiedzieć, fali sprzedaży, sprzedaż już obu egzemplarzy z rocznika pięćdziesiątego czwartego. Możemy zgadywać, przypuszczać, że może ma egzemplarz, który nie jest ilustrowany w zbiorze, ale równie dobrze mamy duże, dużą szansę, że już rocznika pięćdziesiątego czwartego z kolekcji Lutzow nie będzie, bo często może być taka argumentacja, że no, poczekam, co będzie z kolekcji Lutzow, także no, oba egzemplarze, które są ilustrowane w katalogu, katalogu kolekcji Lutzow, już zostały, proszę Państwa, sprzedane. Co nie zmienia faktu, że też tu mam oczywiście kombinację podpisów, której, tak jak wspomniałem, w kolekcji Lutzow nie było. Proszę Państwa, jeśli chodzi o stan zachowania, jak na rubla srebrem, srebrem, fantastyczny stan zachowania. Bez skaleczeń papieru, bez istotnych rozdarć. Gdzieś tu w tym miejscu mam, dostrzegłem drobne pęknięcie papieru. Yy, oczywiście często zwracam uwagę, czy, czy rubel srebrem jest naturalny. Tu, proszę Państwa, mam egzemplarz, który, jeśli chodzi o barwy druku, ogólną prezencję, nie budzi jakichś wątpliwości. Ja bym powiedział, że tak na moje dwudziestoletnie doświadczenie mamy tu może minimalnie rozjaśnione barwy. Proszę Państwa, ale skąd to moje, to moje przypuszczenie? To no, wynika ono z tego, że oglądając ten banknot w świetle równoległym można dostrzec drobne, świecące ślady w miejscu pionowego złamania i poziomego złamania, które świadczą o tym, że ten banknot został punktowo wzmocniony, ale z takim dużym wyczuciem. Mogło mieć miejsce jakieś takie ogólne odświeżenie, ale jeżeli ono było, to było delikatne, bo jak widzimy, cały czas brud i, i, i przebarwienia na liniach złamań są widoczne. Tego nie wiem. Drobne, drobne na pewno wzmocnienia miały miejsce, zrobione są one z wyczuciem, ale proszę Państwa, nawet jeżeli one zostały wykonane, to nie ulega żadnej wątpliwości, że stan wyjściowy tego banknotu, jak na ogółem rubla srebrem, był znakomity, jak na rubla z roku pięćdziesiątego czwartego to zresztą no, tu nie ma za bardzo pola do wybrzydzania, bo jest to niezwykle rzadki rocznik, według mnie jeden z, z dwóch yy, trzech najrzadszych bym go postawił na drugim, trzecim miejscu po, po czterdziestym siódmym roczniku, ten, nie siódmym, przepraszam bardzo, dziewiątym. Po czterdziestym siódmym roczniku postawiłbym go siódmym jest najpospolitszy, a czterdziesty dziewiąty właśnie jest naj, najrzadszy. Po czterdziestym dziewiątym myślę, że bym go postawił na, na, na drugim, na drugim miejscu, chociaż tak z ciekawości u nas no, na mojej stronie, na stronie mojej, a później już firmowej, bo kiedyś właśnie popełniłem taki artykuł, gdzie zbadałem znane ruble srebrem, no to tam opisałem wszystkie notowania roczników i właśnie pięćdziesiąty czwarty również wypadł bardzo, ale to bardzo wysoko. Z ciekawości sobie sprawdzam w tej chwili, jeszcze kręcąc ten film, czy za ile został sprzedany ostatnio ten najrzadszy rocznik według mnie. Jeśli się nie mylę, właśnie był on niedawno temu oferowany na aukcji kolekcji Lucow, w tym właśnie ostatnim rzucie, jaki miał miejsce pół roku temu. Jeszcze chwileczkę, bo już jak już kręcimy, już opowiadamy o tych notowaniach przy rublach srebrem, warto się yy, pochylić nad tym i to notowanie przytoczyć. Tak, nie mylę się, proszę Państwa, to rocznik czterdziesty dziewiąty jest, jest, jest tym, który miał to takie spektakularne notowanie ostatnio na aukcji kolekcji Lucow ponad sto tysięcy, sto trzydzieści tysięcy złotych. Ale proszę Państwa, yy, chyba na każdym moim poprzednim filmie o rublach srebrem zawsze mówiłem, że te ruble są cholernie niedowartościowane. Ceny typu osiem dwanaście tysięcy za ruble to był po prostu jakiś żart i bym powiedział, że ten rynek chyba w, na przestrzeni ostatniego roku czy, czy ostatnich osiemnastu miesięcy bardzo szybko e, nadrobił te zaległości i bardzo słusznie, bo to są niezwykle rzadkie banknoty i pomimo tego, że pewne sektory polskich banknotów w zeszłym roku przeżyły pewnego rodzaju zadyszkę, to te najbardziej wyjątkowe absolutnie cały czas są w pędzie. Ja myślę, że ten rubel srebrem, proszę Państwa, w pełni zasłużył na okładkę naszej aukcji piętnasty Premium. Jest to drugi, może trzeci najrzadszy rocznik rubli srebrem w pięknym stanie zachowania, owszem, z punktowymi naprawami, ale ktokolwiek weźmie ten banknot, no w dłoń nie, na to nie pozwolimy też na oglądaniu ze względu na delikatny papier, ale ja też go na filmie używam w wkładce, jest tak mi wygodniej, nie muszę się stresować, że coś tu się wydarzy, szczególnie tak jak wspomniałem, w jednym miejscu jest pęknięcie papieru, ona może postępować, więc lepiej tym banknotem też za mocno nie manewrować i go trzymać we wkładce, w ten sposób nic mu się nie stanie. Także w pełni uzasadniony, można powiedzieć, bohater papierowy naszej piętnastej aukcji premium, ekstremalnie rzadki rubel srebrem, myślę, że najrzadszy rubel srebrem, jakiego my mieliśmy na aukcjach. Drugi, trzeci według mnie ogółem z tych wszystkich najrzadszych, tak jak wspomniałem, w tej kombinacji podpisów jeszcze nie wystąpił. No i jeżeli pan Janusz Lucow nie posiada jeszcze jednego egzemplarza, to myślę, że szansa na zakup takiego rubla srebrem z tego rocznika, z tą kombinacją podpisów, oj, Może się już chyba długo, długo nie powtórzyć, a na pewno minie wiele lat, zanim taki egzemplarz znowu się pojawi. Zresztą no zobaczymy. No może pan Janusz ma jeszcze jakiś inny egzemplarz, dlatego sprzedał te dwa ze swojego zbioru. To by to tłumaczyło, no bo że ktoś liczy na te egzemplarze z, z, z tomu pierwszego kolekcji Lutzów, to te oba egzemplarze już zostały sprzedane. My zaś mamy przyjemność Państwu zaoferować trzeci znany egzemplarz. Zobaczymy. Rozpoczynamy od czterdziestu tysięcy złotych. Jestem ciekaw, czy ta pozycja osiągnie najwyższe notowanie, czy parka piątek kościuszkowskich, a może to ekstremalnie rzadkie dwadzieścia guldenów z trzydziestego ósmego roku. Zobaczymy, na co postawią ci najmocniejsi kolekcjonerzy. No nic, to tyle. Mam nadzieję, że ten film Państwu się podobał. Ja tym filmem zakończyłem nagrywanie wszystkich filmów z banknotami. Mam nadzieję, że te filmy Państwu w jakimś stopniu przybliżają historię i rzadkość oferowanych obiektów. Planuję kontynuować takie filmy dla wybranych pozycji, dla tych, dla których te kilka słów komentarza zawsze może pomóc przy decyzji, przy licytacji.